Do konstytucji chcę wpisać w sposób jednoznaczny i będę się o to ubiegał.
Przestanie się opłacać inwestować w beton, a zacznie się opłacać, tym samym kapitał zacznie szukać innych sposobów na inwestowanie i wracamy znowu do inwestowania w polskie startupy, w polskie firmy, w polską giełdę, w polski rozwój.
Cześć kochani, do Sejmu trafił projekt kolejnego podatku. Podatek jak podatek, nikt się nie cieszy, kiedy wchodzi, ale tego konkretnego ludzie się autentycznie boją. Zresztą nie ma co się dziwić, jeśli będzie mógł doprowadzić do wielkich długów Polaków. Ale o tym wszystkim za chwilę. Jesteście na kanale. A to ciekawe, zostawcie łapkę w górę, kliknijcie suba i bez zbędnego przedłużania przechodzimy do tematu. Podatek katastralny był jednym z głównych tematów w kampanii. Wszyscy o tym mówili, każdy miał swoje zdanie, media grzały temat na okrągło. Szczególnie mocno pochyliła się nad nim lewa strona sceny politycznej, a najbardziej z nim kojarzony jest bez wątpienia Adrian Zandberg. No ale wiadomo, kampania się skończyła, wybory minęły, emocje opadły, no i razem z nimi temat podatku katastralnego zniknął. A przynajmniej tak się wydawało, bo jak się okazuje, ktoś, nie wiadomo dokładnie kto, ale ktoś złożył petycję do Sejmu o wprowadzenie tego podatku w miejsce obecnego podatku od nieruchomości.
Uważam, że podatek katastralny od trzeciego mieszkania powinien być. Mam badania, trzy i więcej mieszkań w Polsce ma zero przecinek osiem procent ludzi, czyli wszyscy ci, co mówią, że kataster zrujnuje Polaków, to jest nieprawda. Mniej niż co setny Polak ma trzy lub więcej mieszkań. Dlaczego to jest bardzo potrzebne? Bo zniechęci ludzi do traktowania mieszkań jako towaru spekulacyjnego, czyli czegoś, w co wkładamy pieniądze, zamrażamy te pieniądze. My potrzebujemy pieniędzy w rozwój.
Z tego co wiadomo, nowy podatek miałby być naliczany, jeśli ktoś posiada łącznie pięć lub więcej nieruchomości. I chodzi nie tylko o mieszkania, ale też domy jednorodzinne czy działki budowlane, w tym te przeznaczone na wynajem komercyjny. Niby cel jest jasny – ograniczyć wykupywanie mieszkań przez duże podmioty i przywrócić rynek zwykłym ludziom. No i na papierze wszystko wygląda super, że mieszkania będą tańsze, że młodym będzie łatwiej się usamodzielnić, że może nawet demografia się poprawi, bo jak będzie gdzie mieszkać, to może i łatwiej będzie zdecydować się na dziecko. Brzmi fajnie, prawda? Tylko że jak zwykle diabeł tkwi w szczegółach, bo w praktyce z podatkami to nigdy nie działa tak pięknie, jak się mówi. Ktoś musi za to zapłacić, a w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków kończy się na nas, zwykłych ludziach. Właściciele mieszkań, zwłaszcza ci wynajmujący, raczej nie powiedzą: spoko, zapłacę podatek i zostawię czynsz taki, jak był. No nie, każdy będzie chciał sobie odbić to, co stracił. I wtedy najemcy będą musieli płacić więcej. A przy obecnych cenach wynajmu to brzmi jak koszmar. Zamiast więc wrzucać wszystko do jednego worka i obciążać każdego, Rząd, czy ktokolwiek stoi za tą propozycją, mógłby po prostu skupić się na tych, którzy naprawdę rozregulowują rynek. Mam tu na myśli duże zagraniczne firmy, które masowo wykupują mieszkania, zresztą nie tylko mieszkania, ale też ziemię. Coraz częściej słyszy się, że Niemcy wykupują nieruchomości w Polsce pod inwestycje. Nie rozumiem tylko, czemu nie mówi o tym rząd, a tym bardziej dlaczego nic z tym nie robi. Może to kolejny dowód na agenturę Donalda Tuska? Napiszcie w komentarzu, jak sądzicie, i przechodzimy dalej. Ciekawe, jak to się ma do naszej bitewki w rządzie, bo szczerze mówiąc, obecnie absolutnie nie da się przewidzieć, jaka partia, co, kiedy i jak zdecyduje. Partie już po kilka razy zmieniały zdanie w sprawie podatku katastralnego. Raz są za, innym razem przeciw, a jeszcze kiedy indziej mówią, to zależy i rozkładają ręce. Weźmy chociażby taką Polskę dwa tysiące pięćdziesiąt, o której ostatnio głośno. Ta sama partia, dwóch głównych przedstawicieli i dwa kompletnie różne podejścia do sprawy. Ryszard Petru uważa go za szkodliwy, podczas gdy Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz od dawna mówi o potrzebie wprowadzenia takiego podatku.
Opłata od trzeciego i kolejnego mieszkania. Z tego będą pieniądze, choć niewielkie, dlatego że takich ludzi jest w Polsce mniej niż procent. Natomiast rozwojowo co to da? To oznacza, że przestanie się opłacać inwestować w beton, a zacznie się opłacać, tym samym kapitał zacznie szukać innych sposobów na inwestowanie i wracamy znowu do inwestowania w polskie startupy, w polskie firmy, w polską giełdę, w polski rozwój.
Pomijam Szymona Hołownię, bo po pierwsze, cytując pana marszałka, jest warunkowo za, ale to nie ma znaczenia, skoro i tak zaraz swoich partyjnych kolegów zostawi w Polsce na pastwę losu, a sam wybierze się do O N Z. Jak się tam nie dostanie, to i tak wymyśli coś, by nie musieć zajmować się tym jednym wielkim chodzącym chaosem, bo partią tego nazywać już nie można. No ale dobra, Lewica wiadomo, że go klepnie, jeszcze może pogłaszcze. Koalicja Obywatelska też jest bardziej za niż przeciw, za to P S L idzie ramię w ramię z PiSem i Konfederacją i tutaj front jest jasny. Są zdecydowanie przeciw. Uznajmy jednak, że jakimś cudem by przeszła i projekt trafi do prezydenta. On też raczej nie będzie skory do jego podpisania. Przynajmniej tak zapowiadał jeszcze podczas kampanii wyborczej.
O jasnej deklaracji, że jestem przeciwnikiem podatku katastralnego i to jest najważniejsze i o ten podatek i o wpisanie go.
Nie, to nie, nie ten, nie ten punkt, proszę pana. Ale to nie ten punkt pana programu. Chodzi o inny punkt programu.
Panie Przewodniczący. Panie Przewodniczący. Poczeka pan przewodniczący, odpowiem, będzie miał pan swoje trzydzieści sekund.
Oczywiście. Oczywiście.
Więc do konstytucji chcę wpisać w sposób jednoznaczny i będę się o to ubiegał wyraźny sprzeciw wobec podatku katastralnego, a moje propozycje podatkowe, jeśli pan przewodniczący to w sposób rozważny analizował, to zorientuje się, że to są podatki nie tylko niskie, nie tylko proste, ale także podatki przede wszystkim sprawiedliwe.
Ale z drugiej strony, umówmy się, to, że prezydent coś zapowiadał w kampanii, nie znaczy jeszcze, że tak właśnie zrobi. Przecież obniżone podatki za energię też miały być, razem z całą listą innych ustaw, które nie zostały zrealizowane. Więc w przypadku prezydenta tu też nie ma jednoznacznego stanowiska. Nie wiemy, co zrobi.
Jedno jest pewne, problem z mieszkalnictwem mamy od dawna i fajnie by było, gdyby ktoś wreszcie się tym zajął na serio. Ale wiadomo, jak to bywa. Najłatwiej jest wprowadzić kolejny podatek, czyli sięgnąć do kieszeni zwykłych ludzi. A co zrobią politycy z tą ustawą, to trudno przewidzieć. Jeden mówi, że podatek katastralny to świetny sposób na non-stop rosnące ceny mieszkań i to, że rynek się wreszcie ucywilizuje. A drugi? Absolutnie odwrotnie i twierdzi, że to zbyt ryzykowne, że może uderzyć w klasę średnią, w najemców. Każdy nowy podatek prędzej czy później odbija się na zwykłych ludziach. I nie inaczej byłoby w tym przypadku. Właściciele mieszkań, zwłaszcza ci, którzy je wynajmują, raczej nie pokryją tych kosztów z własnej kieszeni. Najbardziej prawdopodobne jest to, że po prostu przerzucą je na najemców. A to oznacza, że ceny wynajmu, które już teraz są naprawdę wysokie, mogą jeszcze bardziej pójść w górę i osiągnąć zupełnie oderwany od rzeczywistości poziom. A wy co o tym wszystkim sądzicie? Jesteście za wprowadzeniem podatku katastralnego? Czy raczej patrzycie na niego z lekkim przerażeniem? Koniecznie napiszcie w komentarzu. Byliście na kanale. A to ciekawe, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i suba. Żegnam się z wami, widzimy się niedługo. Na razie.
Uważasz, że jednym z ryzyk jest inwestowanie w nieruchomości w Polsce przez rząd? Na przykład ostatnio jest głośno o tej ustawie Jacka Sasina, tak?
Oczywiście, że tak. Rząd nie ukrywa, że nie podoba mu się sytuacja, w której mieszkania należą do osób prywatnych, którzy mogą ich kupić tyle, ile chcą, a następnie mogą je wynajmować. To zupełnie naturalna i oczywista sytuacja jest nienaturalna z punktu widzenia naszego rządu. To od lat mówi się o tym, że wprowadzą coś w formie podatku katastralnego. Nie wprowadzili go jeszcze głównie z przyczyn politycznych, to znaczy mówię o obecnej naszej partii rządzącej. Ona jest popierana głównie przez emerytów. Emeryci w Polsce mają mieszkania. Stąd gdyby wprowadzić podatek katastralny, to by się okazało, że elektorat obecnego rządu zaczyna płacić znacznie wyższe podatki. Jest to politycznie absolutnie nie do zrobienia. Ale co by było, gdyby wprowadzić podatek katastralny od drugiego, albo od trzeciego, albo od czwartego mieszkania?
Mhm.